To jak mieszka ci się w Warszawie, bo na ten moment to tutaj w okolicy jesteś i czy w ogóle na przykład mogłabyś mieszkać tu na stałe?
Nie, ja nie lubię tego miasta. To jest piękne miasto. Mam tu przyjaciół i akurat to pod względem, że nie miałabym co robić, jak tu jestem, to absolutnie nie, bo tu brakuje mi czasu, chodzę spać o 4 nad ranem, więc... Ale ja lubię u siebie, no. U siebie to u siebie. Tu nie ma nic z mojego domu. Teraz sobie pościel przywiozłam. Pojechałam teraz na jeden dzień do domu. W sobotę, w niedzielę po tańcu pojechałam o 4 rano, byłam w domu, ale pojechałam już, zabrałam swoją pościel z domu, cokolwiek. Tu mam piękny apartament, ale tu nie ma nic mojego. Mi brakuje mojego domu po prostu i źle się tu czuję i jak odpadnę, to chyba będzie ulga, bo już wrócę do siebie.